Na Collision wspieramy promocję prawie 40 firm z Polski, w tym kilku grup, które przybyły tutaj dzięki wsparciu ze swoich regionów, województwa dolnośląskiego, podkarpackiego i lubelskiego. Jako Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości jesteśmy na Collision po raz pierwszy i jesteśmy bardzo zadowoleni. Zarówno stoisko narodowe, jak i oferta polskich firm wzbudzają duże zainteresowanie wśród zwiedzających. Otrzymujemy dużo zapytań na temat naszego kraju, na temat możliwości inwestycyjnych, na temat możliwości soft landingowych w Polsce, ale też na temat oferty poszczególnych firm, które są tu obecne, od potencjalnych partnerów z Kanady i z innych krajów.
Cinematic VR zajmujemy się tworzeniem treści VR dla klientów biznesowych do celów szkoleniowych, ale na Collision pokazujemy nasz interaktywny system szkoleniowy, który służy do tworzenia interaktywnych, szkoleniowych i edukacyjnych filmów. Byliśmy na polskim stoisku przez 2 dni, teraz mamy własne stoisko, dostaliśmy się do programu Alpha na Collision i pokazujemy tutaj nasze rozwiązania.
Pomagamy przedsiębiorcom lepiej prowadzić biznes, a bankom lepiej obsługiwać tysiące i miliony małych przedsiębiorców. Używamy sztucznej inteligencji, dlatego jesteśmy tutaj na Collision, jedna z największych na świecie imprez dotyczących zastosowań sztucznej inteligencji. Chcielibyśmy podziękować PARP za wspaniałe polskie stoisko. Pomaga nam spotykać się z inwestorami, możemy zapraszać tutaj przedstawicieli zagranicznych banków oraz dużych inwestorów. Naprawdę znacznie łatwiej niż samodzielny występ ze skromnym stoiskiem, także bardzo dziękujemy.
Vasco Electronics to globalny producent tłumaczy elektronicznych. Mamy w ofercie tłumacz ręczny z dostępem do internetu na całym świecie oraz teraz wprowadzamy słuchawkę tłumaczącą. Targi Collision w Toronto w 2024 roku były bardzo dużym sukcesem. Mieliśmy mnóstwo rozmów, mieliśmy okazję przetestować nasze urządzenia, połączyć się z wieloma biznesami, poznać polskich przedsiębiorców. Także jesteśmy bardzo szczęśliwi i bardzo chcemy wrócić tutaj w przyszłym roku.